Doping, proszę, doping! Leży, drugi leży! W worku musimy być! Doping! Brawo! Jest! Zwycięzca tej zabawy jest! Super! Drugi byłeś, tak jest! Dominika wygrała! Dominika! Zdejmujemy worki, odnosimy z powrotem woreczki tam, skąd wzięliśmy. Dominika do pana Łukasza po główną nagrodę. Za małe? Jak ten się pan zmieścił, chłopak zmieścił, to i ty się zmieścisz. Porwany? Lepiej będziesz biegał. Start! Jedziemy! Doping, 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 doping! Jest zwycięzca. Prawie, prawie spadło jej wszystko, prawie spadło jej wszystko, co miała na sobie. Tak. Jest zwycięzca tej zabawy, jest! Bierzemy woreczki, odkładamy tam przy scenie, dobrze? I Igryły kontra Poznań, kochani! Zbyszek z Poznania, Wojtek z Igrył, kolega skąd jest? Sokółki! Sokółki! Uwaga! Start! Jedziemy! Jest, kochani! Jest zwycięzca Zbynio z Poznania, Zbyszek, tu kamera! Zbyszek z Poznania przyjechał do nas, żeby wygrać tę zabawę w skoki w workach. Do pana Łukasza, po nagrodę! Brawo!